Hola a todos, yo soy Małgosia y muchas gracias por estar aquí de nuevo. Witam Was serdecznie. Ja nazywam się Małgorzata Kawczyńska, a to jest kanał Super Małgosia, na którym dzielę się wiedzą z języka hiszpańskiego. Zapraszam na moje kursy online. Wszystkie linki oczywiście znajdziecie w opisie pod tym filmem, a dzisiejszy filmik dotyczy dwóch czasowników, które mają wymowę taką samą, natomiast piszemy w inny sposób, to znaczy jeden czasownik ma H na początku, a drugi nie ma tego H, natomiast wymowa jest ta sama, gdyż przypominam, że H w języku hiszpańskim jest nieme. Nie czytamy go. Oczywiście dwa czasowniki są prawidłowe, tylko że po prostu mają inne znaczenie. Obydwa czasowniki są czasownikami regularnymi, czyli verbos regulares, i są zakończone na ar, więc odmieniają się tak jak czasowniki zakończone na ar, czyli jak czasowniki regularne zakończone na ar. Oczywiście, jeżeli nie pamiętasz odmiany czasowników regularnych zakończonych na ar, no to mam dobrą informację, nagrałam filmik, który jest tutaj na tym kanale, podlinkuję Ci go, zobacz go, tam tłumaczę, jak odmieniamy czasowniki regularne zakończone na ar. Po prostu odcinamy tą końcówkę i do tematu dodajemy końcówki, które są właśnie dla czasowników zakończonych na ar. Zobacz sobie ten filmik. No i tak, mamy dwa czasowniki, które wymawiamy ojear. Ten pierwszy czasownik z H na początku oznacza wertować, przewracać kartki i jeszcze dla Twojej informacji podam Ci nowe słówko la hoja to jest kartka. I drugi czasownik ojear, czyli bez tego H na początku, oznacza rzucać okiem. No i przemycę Ci tutaj jedno słówko, el ojo oznacza oko. Więc y, możesz też sobie jakby tutaj to znaczenie właśnie skojarzyć y, z tymi rzeczownikami. La hoja, kartka, ojear, wertować, przewracać kartki, el ojo, oko, ojear, rzucać okiem. No i tak, zobaczmy, jaka jest odmiana, czyli dla liczby pojedynczej, czyli singular, to mamy taką odmianę. Yo ojeo, tú ojeas, él, ella, usted ojea. Przeczytam jeszcze raz. Yo ojeo, tú ojeas, Él, ella, usted ojea. No i w liczbie mnogiej, czyli plural, mamy następującą odmianę. Nosotros, nosotras ojeamos, vosotros, vosotras ojeáis, ellos, ellas, ustedes ojean. Przeczytam jeszcze raz. Nosotros, nosotras ojeamos, vosotros, vosotras ojeáis, ellos, ellas, ustedes ojean. Mam jeszcze dla Ciebie informację, że na mojej stronie m a myślnik kawczyńska kropka com znajdziesz koniugator i tam te czasowniki są opublikowane we wszystkich czasach, czyli znajdziesz odmianę tych czasowników we wszystkich czasach. Link oczywiście zostawiam Ci w opisie pod tym filmem. Jeżeli nie wiesz, jak korzystać z koniugatora na mojej stronie, to nagrałam taki filmik w zeszłym tygodniu z odmianą czasownika satisfacer i tam też w tym filmiku pokazuję na mojej stronie w w w kropka m a myślnik kawczyńska kropka com, jak właśnie korzystać z koniugatora. Też Ci podlinkuję, zobacz sobie. No i jeszcze co tutaj napisałam. Ojear u ojear, czyli ojear czy ojear. No i mamy napisane las dos formas son válidas, czyli obydwie formy są prawidłowe, tylko że tak jak wcześniej powiedziałam, oznaczają zupełnie co innego. Ojear, pasar hojas, ojear bez h, rzucać okiem. No mam nadzieję, że już teraz e, będziesz miał, będziesz miała takie skojarzenia, że ten czasownik właśnie e, przewracać kartki, wertować, to będzie Ci się kojarzył z kartką la hoja i już wiesz, że piszemy przez H, a ten drugi czasownik ojear bez H, czyli rzucać okiem, będzie się kojarzył z ojo, czyli oko. No i wiesz już, że po prostu zaczynamy od O. Mam nadzieję, że, że pomogłam, że ten filmik był wartościowy. Jeżeli ten filmik Ci się podobał, to oczywiście zostaw kciuka, zostaw komentarz. Wtedy więcej osób będzie mogło go zobaczyć, więcej osób się o nim dowie. Zaznacz subskrypcję, zaznacz dzwoneczek. No i pamiętaj, że wiedzę możesz utrwalać na moich kursach online. Też linki zostawiam w opisie. Muchas gracias por acompañarme y nos vemos pronto. Saludos!